Witajcie w Vlogmas numer 18. Więc dzisiaj z Merlin zaczynamy nowy Vlogmas i przechodzimy od razu do kalendarzy, dlatego że dzisiaj mam trochę mniej czasu. Pokazuję Wam, co jest w kalendarzach. Może dzisiaj sobie zaczniemy od Merci i dzisiaj 18 już tutaj widzę. Także zobaczymy, jaki dzisiaj słodycz będzie. Uuu, już się cieszę, bo to jest biała, biała czekolada. Tak, White Crisp. W środku ma takie chrupeczki, także fajny cukierasek dzisiaj. No i standardowo na razie przetłumaczę później. Ok. No i od razu next. 18, także dużo okienek już otwartych zostało. Tydzień czasu do świąt. Leci jak cholera. Dobra, przechodzę. Ojej. Nie mogę otworzyć, słuchajcie. Co jest? O. Dobra, trochę rozdarłam, ale jedną ręką to tak jest. No i dzisiaj liquid. Czekaj. Liquid White. Niestety nie przepadam za tymi pomadkami. I to się nazywa Tea and Cookies, czyli herbata i ciasteczka. Także zobaczmy kolor. Nie przepadam za tą serią, dlatego że trzy pomadki takie, które miałam w kalendarzu, śmierdziały alkoholem. Czekajcie. No i z tą niestety jest tak samo. O Boże. Wszystkie tak fajnie pachną, a te jakieś są takie śmierdzące. No nie wiem. Dobra, nakładam na chwilę. No kolor ładny, ale już mnie piecze na ręku, więc ja zaraz zmywam. Tylko wam na szybko pokażę. Ładny kolor, naprawdę pasowałby mi, bo to taki róż jest. Ale niestety no z tej serii akurat są nieudane, także ja kończę, bo nie mam aż tyle czasu. Witam Was, kochani. Z powrotem trochę mam zafarbowane usta, bo jadłam właśnie buraczki. I słuchajcie, łączę się już tutaj. O, czekajcie, muszę zmniejszyć gaz pod makaronem. O, będzie spokojniej. Słuchajcie, tak, wstawiłam makaron. Muszę tu zerknąć jeszcze. Tak. <laughs> I co chciałam powiedzieć? I będę dodawała do resztki gulaszu, którą zrobiłam wczoraj. Właśnie tu. To może wam pokażę, jak już o tym mówię. O, no, taki gulaszyk dzisiaj. I do tego właśnie będą buraczki.
I tutaj mam komputer, to chcę wam pokazać, bo oglądam sobie Edytkę właśnie na komputerze. Hejo, <laughs> Edytko. Kończę vlogmasa. Ty się nic nie przejmuj, gorszy dzień się zawsze zdarza. <clears throat> Każdy ma prawo. U nas też taka pogoda trochę zrąbana, więc też się chce spać cały dzień, także nic się nie przejmuj. Jutro się obudzisz w pełni energii i będzie super vlogmas. Chociaż każdy jest tak naprawdę super. No i co, kochani, łączę się z wami, tak będę tutaj zerkała na godzinę, bo gotuję właśnie... Gotuję ten makaron, tak jak wam mówiłam już chyba 4 razy. Fajny, kochana, masz ten domek, naprawdę, jeśli nie znacie Edyty, co jest akurat niemożliwe, to polecam wam, naprawdę. My, słuchajcie, tutaj będzie nazwa, napiszę wam i powiem wam parę słów. My się poznałyśmy w zeszłym roku. To było tak, że ja oglądałam filmiki na YouTubie jako taki obserwator, po prostu luźna osoba, wiecie, bez kanału, takiego, który jest rozwinięty. I znalazłam gdzieś w okresie vlogmasów, czy jakoś to, bo ja zaczęłam nagrywać 4 grudnia, to musiało być jakoś na początku. Zaczęłam, chyba od początku vlogmasa zaczęłam ją oglądać, znalazłam gdzieś, mi wyszło na głównej stronie jej film. I zaczęłam ją oglądać i na początku komentowałam jej z konta takiego, wiecie, do komentowania, co miałam założone. I gdzieś tam złapałyśmy później ten wspólny język i tak naprawdę dzięki Edycie i dzięki temu po prostu jak się nam fajnie rozmawiało i że mnie tak na samym tym starcie wsparła do tego, żeby się, no wiecie, wziąć za to i żeby założyć ten kanał, no to właśnie założyłam i do dzisiaj już przez ten cały rok ponad już się znamy, piszemy sobie, no co prawda rzadko, bo rzadko, bo wiecie, każdy ma tam, wiadomo, praca, dom, obowiązki, tam facet i tak dalej. I nie zawsze jest ten czas, ale piszemy, naprawdę piszemy do siebie i pozdrawiam Cię, Edyto, z tego miejsca, naprawdę jesteś super babka, więc zajrzyjcie do Edytki na kanał, bo trzeba wspierać takie osoby, które są fajne, wesołe, no i pozytywne i przede wszystkim naturalne. Tak jak wiele osób mi pisze w komentarzach, że <clears throat> jestem prawdziwa, szczera i tak dalej. Także Edyta też jest taką osobą, naprawdę mówi jak jest. Czasem powiem wam, że ja się czasem hamuję trochę, I pewne rzeczy wycinam z filmu, <laughs> a Edyta jedzie po prostu z góry na dół, szczerze jak jest. I naprawdę podziwiam za to. Bo ja jakoś czasami nie mogę po prostu tej bariery jakoś przełamać, żeby... Zajrzyjcie do Edytki i możecie tam jej zostawić jakiś like albo coś tam, <laughs> komentarz czy coś w tym stylu, żeby dziewczyna miała powera, żeby dalej nagrywać, bo już widziałam tam 2000 jest na kanale, także gratuluję. Naprawdę, że ci się udało. I wczoraj w nocy właśnie jak nie mogłam spać, bo zasnęłam, tak jak wam mówiłam, chyba o 4:00, czekajcie, tylko zamieszam makaron. Spać to właśnie nadrabiałam filmy, oglądałam właśnie dziewczyny na YouTubie różne i natknęłam się fajnie właśnie na film Dominiki i która jakby otwierała kartkę, którą dostała ode mnie i ja tak samo uważam, że <laughs> to w ogóle też jest ciekawa historia, że ja już byłam trochę na tym YouTubie, miałam chyba 70 czy 90 osób tam dodane i właśnie Dominika zaczęła nagrywać i powiedziałam o niej na swoim kanale. <laughs> I najlepsze jest to, że mój kanał jakoś tak się wolno rozwija, a ona też jak torpeda poszła. Już ma 1500 chyba, jeśli się nie mylę, na swoim kanale, także nie wiem, czy ja jestem jakaś nudna czy co, ale u mnie to jakoś taki zastój jest. Ale mimo to lubię nagrywać i niech to się dzieje swoim tempem. Także Dominisiu też Cię pozdrawiam. Naprawdę są na YouTubie dziewczyny, które są po prostu mega, mega. Chodzi o tą szczerość, że tak naprawdę ci ludzie, niektórzy tutaj na YouTubie są dobrymi ludźmi, co się w życiu rzadko zdarza, żeby trafić na dobrego człowieka, także trzeba doceniać dobrych ludzi. <laughs> I takie przesłanie na dzisiaj do Was. Szanujcie tych, co chcą dla Was dobrze. To Wam się to później odpłaci w życiu. Także <laughs> takie przesłanie. No i oczywiście pozdrawiam wszystkie inne dziewczyny, które mnie obserwują, które mi komentują. <laughs> Buziaki kochane dla wszystkich, dla Ani dwóch, dla Asi z Torunia. Buziaki. Musisz się trzymać, kochana, nie poddawać. Także wszystkich, wszystkich, co zapomniałam, to całuję. <laughs> No i wszystkich komentujących. Także dzisiaj taki vlogasek pozdrowieniowy. No i za tydzień Wigilia. Powiem Wam, że dalej nie mamy prezentów. <laughs> Będziemy musieli poszukać jeszcze.
Właśnie prezentów i już się nie mogę doczekać po prostu, jak święta miną i wrócę do domu, zrobię sobie długą kąpiel, maseczkę, tak się odprężę, bo jednak szczerze wam powiem, szczerze, szczerze, że jakoś tak lubię święta, ale wiecie, wyjazd i tak dalej, trochę się będę stresowała, no i tak trochę mi z tym niewygodnie, ale cieszę się mimo to, spróbuję, wiadomo, ja jestem taką osobą, że ja próbuję mimo lęków, mimo jakiegoś cierpienia wewnętrznego, czy jakiegoś obawy czymś, to próbuję i do tego Was zachęcam. I też chcę nawiązać do jednej rzeczy. Mianowicie tak, jedna z dziewczyn właśnie na Instagramie w komentarzu pod zdjęciem tym z klubu napisała mi, że właśnie, że fajnie, że jest ze mnie dumna, że poszłam do tego klubu i że jest ciekawa, kiedy ona pójdzie. I kochani, właśnie tutaj do wszystkich chorujących przekaz teraz. Właśnie chcę wam powiedzieć, że chyba kluczem do całej tej nerwicy, do tego cholerstwa jest to, żebyście robili rzeczy, których tak naprawdę nie, których się obawiacie. To jest takie trudne do zrozumienia i trudne do zrobienia. Ale w momencie, kiedy załóżmy, wy macie problem z wyjściem z domu, załóżmy do sklepu. <laughs> Puszczę to na slow motion. <laughs> Jeśli wy macie problem właśnie z wyjściem do sklepu, to właśnie całym kluczem do tego jest to, żeby wychodzić. To jest takie właśnie ciężkie do właśnie do zrobienia, bo ten strach jest paraliżujący, ale w momencie, kiedy wy kroczek po kroczku będziecie to robić, czy nawet na przykład jednego dnia wyjdziecie pod blok, drugiego dnia wyjdziecie tam na przykład do ławki, która jest niedaleko bloku, i trzeciego dnia wyjdziecie na przykład już bliżej ulicy i potem kolejny, kolejny dalej etap, że dalej będziecie szli, to wam w końcu to wyjdzie i nie będzie sprawiało problemu aż takiego, bo to jest proces długotrwały i wymaga czasu, ale i nie przyjdzie to w jeden dzień ani w tydzień. Ale załóżmy po miesiącu już takiej pracy ciągłej, dzień za dniem, to wierzcie mi, że będziecie potrafili od tak wyjść do tego sklepu i w ogóle nawet nie będziecie myśleć o tym, że nie będziecie sprowadzać myśli do tego strachu, tylko będziecie myśleć, dobra, miałam wziąć sałatę, tam ogórki, pomidory. Nie będziecie w ogóle myśleć o tym strachu, tylko zrobicie swoje, skasujecie się w kasie, wyjdziecie, wrócicie do domu i będzie okej.
Także takie moje przesłanie do Was, że to jest chyba najlepsza metoda, żeby robić to, czego się boimy. Powoli, małymi krokami. Także rozłączam się, kochani, bo się rozgadałam. Łączę się z Wami ponownie. Jeszcze póki Radka nie ma. Już trochę mogę być żółta, bo oczywiście się ściemnia powoli, już musiałam zapalić światło. Ale chciałam Wam polecić kanał. Mianowicie polecam Wam Monikę. Niedawno dziewczyna zaczęła. Bardzo fajne filmy są na kanale, ciekawe. Trochę zakupów, trochę pogadanek. No wiecie, jak to teraz popularnie. Zajrzyjcie, bo właśnie Monika tutaj ma troszkę mało subskrypcji i fajnie, jakbyście ją trochę wsparli. I także serdecznie Was zapraszam. Każdy znajdzie na kanale coś dla siebie. I żałuję właśnie, Monika, że nie robiłaś vlogmasów w tym roku, bo chętnie bym zobaczyła, jak przygotowujesz się do świąt i co robisz w każdym dniu. Ale może w przyszłym roku fajnie by było. O, tak jak widzicie tutaj, że są kosmetyki, ubranie, gotowanie, vlogi. Także serdecznie, serdecznie Wam polecam Monikę. Zajrzyjcie, zasubskrybujcie, pozostawcie jakiś komentarz. Będzie jej na pewno bardzo miło. Myślę właśnie, że warto polecać takie osoby, które wnoszą coś ciekawego na YouTube, które są dobrymi ludźmi. Także polecam, polecam. Jeszcze raz. Kalendarz Radka, zależy co on tam będzie chciał robić. Ja się czuję kiepsko, dosyć. Mam nadzieję, że mi to przejdzie. Ta pogoda sprawia, że czuję się taka zmulona. Chciałabym, żeby był śnieg i powinien być śnieg. Chociaż astronomiczna zima się zaczyna dopiero 23, więc może jeszcze przyjdzie ten śnieg, oby. Ale z racji tego, że praktycznie, znaczy, że klimat się zmienia i że te lodowce topnieją, że tam jakaś góra lodowa się oderwała z tych lodowców, taka wielka, ogromna. I to, że wiecie, te lasy Amazonki zostały spalone, to też na pewno wpływa na to, jak my się czujemy. Bo jednak Amazonka to są płuca ziemi, a zostały zniszczone, to naprawdę to jest straszne. I za każdym razem, jak sobie o tym przypominam, to wzbiera we mnie złość. Naprawdę, bo to jest naprawdę coś, co daje nam życie i czego nie da się odnowić, bo naprawdę posadzenie drzew, zwłaszcza też takich tropikalnych, to już są... Nie wiem, czy ktoś jest w stanie gdzieś znaleźć te gatunki, żeby je na nowo posadzić i odnowić. Zresztą to by trwało latami, zanim to wszystko by się odbudowało. Oni tam tego nie odbudują, bo chcą postawić chyba jakieś domy handlowe, czy jakieś budynki, czy coś, żeby, no wiadomo, kręcić jakiś biznes.
I powiem wam, że mam straszny żal o to, że takie rzeczy się stały. I myślę, że jedyne, co w tej sytuacji możemy zrobić, to właśnie sadzić drzewa, gdzie się tylko da, gdzie mamy możliwość, żeby siebie uratować. No to naprawdę, tak jakby dostaliśmy trochę cios w samo serce jako planeta. I naprawdę, no to jest chore i po prostu nie dochodzi mi to do świadomości, że takie coś można zrobić. Także, kochani, to też ma wpływ na to, jak my się czujemy. Że tak naprawdę coraz bardziej nakręcamy ten świat na taką surowość, że budynki, fabryki, wiecie, a to co zielone, to zostaje usunięte na rzecz właśnie jakiegoś zysku. Więc no trochę lipa, ale mam nadzieję, że w pewnym momencie po prostu ludzie się trochę otrzeźwią i będzie lepiej. Ale no to, że jesteśmy zamuleni, że ta zima tak przychodzi powoli, że lato też upalne parę dni i potem jest nagle 15 stopni, to też wszystko jest widoczne, że się zmienia nasza planeta i to wszystko, więc no smutne trochę. No ale co, kochani, trzeba przyjmować rzeczywistość taką, jaka jest. I nic się nie poradzi. Dobra, bo się rozgadałam. Mogłabym godzinami o tym gadać, bo ja, wiecie, interesuję się i astronomią, i tym wszystkim i naprawdę serce boli, jak to wszystko wygląda. I skoro w tym roku były 4 huragany w krótkim czasie, to też jest jakiś znak, że coś się zmienia, że ocean był tak nagrzany, że tworzyły się kolejne. Także brak słów, dobra.
18.
18. To weź daj mi radę, ten kalendarz będzie lepiej.
Czy to coś odkleja na dole?
No już ten taśma kleje.
Yeah. Moja ukochana.
Ja? W sensie? Czy?
Moja druga ukochana.
Jaka druga?
No to.
Aha. <laughs> No, proszę mi tu wyśpiewać ładnie. Jakby co, dobra, odkładamy.
Co my tu dzisiaj mamy?
Czekaj, Radziu, bo muszę cię... Czekaj, bo ostrość.
To nie do mnie.
Taki mały mikroprzekaz. Cokolwiek? No to dajesz widzom do spróbowania.
Robię ci wielkie zbliżenie. Duzie oko.
<laughs> Odwrotnie. O. Twoja ulubiona czekoladka dzisiaj, tak?
Si.
No to smacznego.
Dziękuję.